Dawaj newsy gamingowe. Eksplozja w siedzibie Rockstar Games dosłownie? Co kurwa? Bomba w bojlerze. Ta modyfikacja rozwala łeb, nowe zdjęcia z Fable. Dobra, dawaj.
Moi drodzy, co tu się odjebało? W sieci pojawiają się screeny i nagrania, że moderzy połączyli ze sobą Minecrafta i Hytale.
A co to za koszulkę ma? Valor Mortis. No. Już myślałem, że... <laughs> że lepszą, ale jak chcesz se lepszą ogarnąć, to musisz wejść na tę stronę, nie? <laughs> Zapraszam, zapraszam, oficjalny merczyk, niedługo nowy wzór, restock rozmiarów, tak, tak, się dzieje. Nawet powiem wam szczerze, przyszły mi prototypy czapek, także będą być może czapki też w najbliższym czasie. Dobra, lecimy.
Drodzy, co tu się odjebało? W sieci pojawiają się screeny i nagrania, że moderzy połączyli ze sobą Minecrafta i Hytale'a, przez co społeczność może łączyć się i grać wspólnie.
Co? Czekaj, co? Jak to ma działać? Dwie gry połączone w jedno?
Temat ten za moment będziemy kontynuować. Dodatkowo poruszymy rzecz jasna temat wybuchu w siedzibie Rockstar North, a także będzie o Warhorse Studios, które przy tworzeniu Kingdom Come Deliverance zostało całkowicie wyśmiane. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby subskrybować kanał, a także wchodzić na Instagrama Lootbox Podłoga News. Ostatnio post bardzo fajnie poleciał, jeśli chodzi o wybuch, także rzecz jasna chodźcie, lajkujcie i tym samym oczywiście podbijajcie materiał, żeby film leciał jak najwyżej. Ja już nie przedłużam, zaczynaj.
Mhm.
Niedawno Hytale został wypuszczony dla graczy, przez co społeczność może odkrywać nowy sześcienny świat z nowymi mobami, a także z nowymi mechanikami. Tym samym
Kurwa, ten Hytale ma ogromny potencjał. W sensie animacje, wygląd tej gry i sam początkowy pomysł jest mega dobry, uważam. Nie wiem, jak wam się w to grało, jeżeli graliście lub oglądało, ale to serio może być taka, kurde, inaczej. Minecraft na modach bez modów. I to ta wersja taka przygodowa, fajna, R P G-owa. Już widziałem jakieś mody na levelowanie, już widziałem jakieś mody na dodatkowe umiejętności, już widziałem jakieś mody na nowe moby. Tam się dużo rzeczy będzie działo. Zasadnicza rzecz, którą oni powinni zrobić, to aplikować jak najwięcej tych modów do gry bazowej, jeżeli tylko są to dobre pomysły. Bo Minecraft był bardzo konserwatywny w tym i w Minecrafcie woleli dodawać jednego moba na rok przez konkurs i to były update'y w Minecrafcie, gdzie umówmy się, w tej grze jest znacznie więcej potencjału i Minecraft go sukcesywnie od wielu, wielu nastu lat już marnuje. Ta gra może robić to dobrze.
produkcja już od samego początku jest bardzo pozytywnie nastawiona na modyfikacje, przez co już teraz, kiedy na przykład wejdziemy sobie na CurseForge'a, czyli aplikację, która jest w dzisiejszych czasach chyba najbardziej znana, jeśli chodzi o tworzenie paczek modów i tak dalej, to otrzymała oprócz Minecrafta swoją oficjalną kategorię Hytale.
No do modów. No i mega dobrze, łatwo będzie się mody ludziom instalowało, bo nie wiem, czy pamiętacie te czasy, ale jak ja modowałem sobie Minecrafta za dzieciaszka, tam w, no zaraz po roku dwa tysiące dziesiątym pewnie to było jakoś, te okolice, no to trzeba było, dla mnie to była czarna magia, wchodzenie w pliki, procent data procent, usuwanie jakiegoś meta inf, te mody się jeszcze, jak chciałeś kilka, to było tricky, bo się zazębiały jakoś dziwnie i też wszystko wywalało, crashowało, czułeś się jak mały haker. Teraz masz normalnie instalatory i to jest bardzo przyjemne, bo ludzie przynajmniej nie mają tej takiej bariery przed instalowaniem modów, nie?
To teraz, kiedy wejdziemy sobie w Browse, to jesteśmy w stanie znaleźć od cholery modyfikacji i nawet na aplikacji mamy tutaj napisane, że jest ich obecnie dwa tysiące sześćdziesiąt jeden, ale obstawiam, że
Ej, dobra, dwa tysiące modów na CurseForge'u w momencie, gdy ta gra ile ma tydzień? No to jest super wynik.
kiedy oglądacie ten materiał, jest już tego po prostu więcej.
Szybko ludzie lecą.
Wielu moderów oczywiście jest pomysłowych i tego nie ma co ujmować. I to, co obecnie pojawiło się w sieci, całkowicie rozjebało mi głowę, brzydko mówiąc. Oczywiście przepraszam za przekleństwo, ale w sieci pojawiły się materiały, a także zdjęcia pokazujące, że ludzie grający
Jak to ma kurwa działać? W sensie widzisz ten sam świat, tylko w innej grze. Wiadomo, Minecraft ma pewnie więcej bloków i to wszystko jakoś tam odpowiednikami jest stworzone, ale mega ciekawe.
w Minecrafta są w stanie połączyć się z osobami, które grają w Hytale'a. Nie mam nawet pojęcia, jak to można logistycznie wytłumaczyć, bo mimo wszystko są to podobne do siebie gry, ale przecież zawierają także bardzo wiele różnych od siebie elementów.
Znaczy ta, obie gry działają na Javie, no i one są pewnie podobnie napisane. Z tego, co ja czytałem, to Hytale jest mega kodowo podobnie zrobiony do Minecrafta, tylko nowocześniej, przez to, żeby właśnie łatwo było do niego mody zrobić, jak ludzie już coś robili wcześniej. I to jest bardzo mądre ogólnie, bo oni wiedzieli, że potencjał w moderach tkwi i ludzie się wezmą za tę gierkę szybko, jeżeli tylko będzie to proste do zrobienia.
Materiały możemy zobaczyć na Reddicie S S Squad Team, który pokazał, że klient Hytale'a łączy się z klientem Minecrafta i tworzą oczywiście dobrze znam wszystkim znany crossplay. Rzecz jasna, modyfikacja nie jest jeszcze do pobrania i pewnie przez długi czas nie będzie,
Mega spoko. Ale to jest już taki level moderstwa, który brzmi jak nierealny, nie? Ja jestem zszokowany.
ale prace cały czas idą do przodu i możliwe, że kiedyś dojdzie to do skutku i będziemy mogli bawić się w różnych produkcjach, ale niby w tej samej. Ogólnie na materiale, który możemy zobaczyć, na pierwszy rzut oka, przynajmniej ja dostrzegłem generator świata, który nie jest tym minecraftowym, więc obstawiam, że hostuje w tym wypadku Hytale, bo takie połączenie jak
No Hytale jest bardziej ograniczone, na ten moment przynajmniej, tak obstawiam, w związku z czym to musi bazować na Hytale'u i odtwarzać to w Minecrafcie, a nie odwrotnie.
Cobblestone'a, a także Spruce Woodów raczej no nie bywa częste w produkcji od Mojangu, albo w ogóle nie bywa. No i rzeczywiście możemy zobaczyć, że po postawieniu bloku pojawia się on także w Hytale'u i w klockach, więc <laughs> ja pierdolę. Jak to jest kurwa w ogóle możliwe? Jeśli chodzi na przykład o walkę, no to możemy uderzyć tutaj swojego towarzysza, ale nie dostaje on obrażeń, jak najbardziej jest to zrozumiałe, bo obstawiam, że modyfikacja jest na bardzo wczesnym etapie pracy.
No ta, będą to tworzyć dalej i usprawniać.
W ogóle mnie rozwaliły komentarze na Reddicie, nie? Że <laughs> ludzie dosłownie mają bardzo podobną reakcję jak ja, że what the fuck, <laughs> tutaj w ogóle takie zdjęcie.
Czy kontentowo mega fajne, czy to ma jakiś większy sens na dłuższą metę? Pewnie nie, ale dla ludzi, którzy może, nie wiem, chcieliby se pograć z ziomkiem, który niekoniecznie może to kupić, czy coś w danej chwili, kurde, jest jakaś mała nisza, którą by ten mod mógł wypełnić.
Tylko się zastanawia, jak to w ogóle jest możliwe, kto hostuje i tak dalej.
Zabawa na pewno by z tego była ciekawa.
To jest no, nienormalne. Ludzie wszyscy są po prostu zdziwieni, jak to działa. Szczerze, ja mam głowę rozwaloną. Jest to rzecz, której absolutnie się nie spodziewałem, jeśli chodzi o Hytale'a i obstawiam, że wielu z was również.
Więc z taką rozwaloną głową zapraszam was do po prostu dalszych newsów.
Nawet jeżeli to miało dalej jakoś dużo nie pójść, to to jest porąbany marketing dla tej gry, jakie chore mody wychodzą.
Ostatnio na naszym kanale mówiliśmy wam o udanym debiucie polskiej produkcji Star Rapture, która pochodzi od studia Creepy Jar i na Steamie bardzo dobrze sobie radzi. Pomimo tego, że projekt pochodzi od małego studia, to czterdzieści i prawie trzy koła tysięcy graczy w all time peaku to jest naprawdę fajny wynik, a gra cały czas znajduje się w fazie wczesnego dostępu.
Jest okej wynik, no.
Dodatkowo gra zadebiutowała na Steamie szóstego stycznia i przez kilka dni była najczęściej kupowaną produkcją właśnie na tej platformie. No i dlatego twórcy Star Rapture postanowili na swojego Twittera wrzucić informację, że sprzedali pięćset tysięcy kopii.
No mnie by ta gierka totalnie nie zajarała. Jak na nią patrzę, to w ogóle bym się nie skusił. Ale jak widzisz, tworzysz sobie gierkę dla jakiegoś tam grona innego niż twoja bańka akurat, znaczy niż moja bańka i znajdują się odbiorcy. Pół miliona to jest super wynik. No nie wiem, ile ta gra kosztuje, ale sprawdzimy to w tym momencie, bo jestem ciekawy. Czekaj, wejdźmy na Steam Database, tak najłatwiej będzie. Star Rapture. Kurwa, co? Star Rapture. O, dobra. Rupture to było, nie ten, okej. Ty no, sześćdziesiąt pięć złotych. Dawaj mi kalkulator. pięćset tysięcy razy ile? sześćdziesiąt cztery, tak? A sześćdziesiąt pięć, nie, dobra, dajmy w dół. sześćdziesiąt cztery razy zero przecinek siedem, bo Steam bierze trzydzieści procent. No i co, podatki? <laughs> Powiedzmy, że tak. No kurwa, prawie dwie bańki. Nie, kurwa, osiemnaście baniek. <laughs> Ja pierdolę. No to nieźle.
Gratulacje dla polskiego studia, lecimy dalej. Bardzo mocna rzecz wydarzyła się, jeśli chodzi o branżę game devową, ponieważ mogliście już zapewne o tym słyszeć, ale edynburski oddział Rockstar Games nie ma się za dobrze. Chodzi o to, że wczoraj w godzinach porannych w biurze twórców Grand Theft Auto sześć doszło do pożaru w kotłowni i podobno zawiniło ogrzewanie.
Oho.
Mimo wszystko sytuacja została już opanowana, a straż pożarna dostała cynk o piątej nad ranem. Przydzielili oni tym samym aż trzy wozy strażackie, a ci zajęli się całkowitym zabezpieczeniem uszkodzonych konstrukcji budynku.
Oj, oj, oj.
Tym samym akcja zakończyła się o dziewiątej dwadzieścia
Z plusów dobrze, że nikt tam nic nie podłożył, tylko po prostu awaria jakichś tam, wiecie, systemów, nazwijmy to. Ja pierdolę.
i tym samym, jak później dowiedzieliśmy się w oświadczeniach dla prasy, całe szczęście nikt nie został ranny, a ani Rockstar, ani wydawca Take-Two nie wydali oficjalnego komentarza w tej sprawie. I od razu też w tym miejscu powiem, że nie ma się co obawiać o to, że przez to Grand Theft Auto sześć zostanie opóźnione, bo edynburska siedziba Rockstar Games to jedna z wielu na całym świecie i kopie zapasowe na pewno istnieją u nich w firmie, a tym
A to by było pojebane, gdyby pożar w kotłowni w jakiejś głównej siedzibie miał miejsce i nie mieliby kopii zapasowych i całe G T A sześć poszłoby się jebać po kilkunastu latach produkcji. No abstrakcyjna sytuacja, ale <laughs> gdyby tak było, to legendarna historia by się stworzyła.
samym fakt tego, że wydarzyło się to w kotłowni, raczej nie wpłynęło na jakąś inną część biura. Więc jeśli chodzi o obsługę gry, to nie będzie to powodem jej obsuwy, jeśli jakakolwiek nastąpi oczywiście, ale to trzeba jednak współczuć Rockstar Games za to, co się wydarzyło. Już za kilka dni będziemy na streamie oglądać sobie
O, to dzisiaj będzie. Z perspektywy widzów na YouTubie możliwe, że już albo trafił na YouTube'a, albo zaraz trafi. Reakcja na to. Jestem bardzo ciekawy. Developer Direct to jest program Xboxa, na którym oni przedstawiają kilka gierek, ale tak dogłębnie. Teraz ma być Forza, ma być nowa gra od Game Freaka, o której nie wiemy dużo, a wygląda bardzo ciekawie i chyba Fable. Także no, bardzo, bardzo ciekawy jestem, co tam się stanie.
wszyscy razem Developer Direct od Microsoftu, w którym wystąpi chociażby Playground Games, czyli twórcy czy to Forza Horizon sześć, czy Fable, czyli kontynuacji popularnego sprzed laty cyklu R P G. I wychodzi na to, że serwis Empist udostępnił graczom zdjęcia koncepcyjne. Jak pisze Efran, czyli oczywiście twórca artykułu, zdjęcia pochodzą z portfolio artysty, który już w Playground Games nie pracuje.
Dzięki Martwica Myśli i dzięki J J Lemon.
Na zdjęciach możemy zobaczyć całkiem sporo krajobrazu, na przykład
Kurde, jak ten świat faktycznie byłby taki rozległy i fajnie wypełniony, ładnie to wygląda.
górskich, na przykład y, takich jakichś leśnych z grzybami, tym samym jakieś najróżniejsze lochy, które co prawda pojawiały się już we wcześniejszym gameplayu udostępnionym przez Xboxa, ale gracze także wychwycili kilka grafik pokazujących bohaterkę spoglądając na
Mi oczywiście się to kojarzy z Eldenem, ale tak szczerze, w chuj eldeńsko to wygląda. Porównaj to do ziem pomiędzy przy Liurni. Też masz takie skały, <laughs> akademia na, na przodzie.
jakąś metropolię, a znak na jednym z obrazów mówi nam, że jest to Bloodstone, czyli pełne kryminalistów portowe miasto, które mieliśmy już okazję odwiedzić w Fable dwa. Tym samym na materiałach możemy zobaczyć też wioskę, w której dorastała nasza bohaterka, a część z grafik pokazuje domy na przykład już po powodzi. Tutaj jednak warto się zatrzymać, bo nie wiadomo, kiedy te grafiki koncepcyjne zostały stworzone. W końcu Fable znajduje się w produkcji od dwa tysiące osiemnastego roku,
osiem lat? Jezu, oni to już powinni wydać, serio, bo za długo to też nie ma co czekać.
więc patrząc na to, że mamy już dwa tysiące dwudziesty szósty, bardzo dużo mogło się tam jeszcze zmienić i wiele z nich może już nie być aktualne. No
Ja powiem tak, mam wrażenie, że ogólnie hype na Fable'a trochę zdechł. Nie wiem, czy on się wzbudzi jeszcze, ale że ludzie już tak trochę myślą po tych wszystkich przesunięciach i problemach, które ta gra miała po drodze, że no jak wyjdzie, to wyjdzie i nie ma takiego wielkiego wyczekiwania jak na jakieś G T A czy coś. Natomiast to może być sleeper hit, pomijając główną bohaterkę i to, że wygląda kurwa strasznie i no były te całe afery z tym związane, no to to jest jeden element. Możliwe, że gra będzie super. Ja tak jak patrzę na to, no to wygląda jak coś, co chciałbym zagrać, nie? Ja lubię fantastykę, więc łatwy klient ze mnie.
bardzo dużo mogło się tam jeszcze zmienić i wiele z nich może już nie być aktualne. No ale więcej dowiemy się za sprawą Developer Direct już dwudziestego drugiego stycznia, ponieważ Fable ma się tam właśnie pokazać, a ja jestem cholernie zajawiony
A gdyby to kurwa z Shadow dropowali, co? O Jezus.
tą grą.
Zobaczymy, no nie, co przyniesie dla nas Playground Games. Na szybko warto powiedzieć sobie też w tym miejscu o produkcie Nintendo P X Box pięć. I wiem, spotykacie się zapewne pierwszy raz z tą nazwą, ale oglądałem sobie YouTube'a dzisiaj i zainteresował mnie bardzo mocno materiał pewnej moderki, która nazywa się X N Z, która na swoim kanale pokazała ciekawy proces połączenia PlayStation pięć, Xboxa Series X,
No faktycznie, to bardzo kreatywne liną to splątać.
a także Nintendo Switcha dwa. Pokazała cały proces powstawania tego dosyć dziwnego, ale pomysłowego projektu.
Co jest?
Całość wygląda jak graniastosłup, a na każdej z trzech ścianek autorka umieściła płytę główną z pojedynczej konsoli,
Ej, dobra, to jest mega ciekawy koncept.
także stację dokującą dla Switcha dwójki. Ciekawe natomiast jest samo projektowanie tego wszystkiego, bo początkowo dziewczyna zrobiła całość na drukarce trzy D, żeby zobaczyć, czy to wszystko się będzie ze sobą spinać. Później jednak zalała wydruk gipsem i stworzyła formę odlewniczą. Do środka oczywiście dodała system chłodzenia, zasilacz o mocy dwieście pięćdziesiąt watów, który jest wystarczający, gdy jedna konsola jest aktywna, a pozostałe dwie są uśpione, ale oczywiście, no już jakby chciała mieć odpalone kilka naraz, no to dwieście pięćdziesiąt może nie wytrzymać. No i w taki oto sposób Nintendo P X Box pięć może osiągnąć temperaturę w okolicach sześćdziesięciu stopni Celsjusza, która jest naprawdę bezpieczną i idealną temperaturą do działania takich sprzętów. I zajebiste jest też to, że przełączenie między różnymi konsolami zajmuje pięć sekund, bo wystarczy kliknąć jeden przycisk.
Co jest, kurwa?
Czego to ci ludzie dzisiaj nie wymyślą?
Ej, mega fajny pomysł. Szanuję.
Nie? Warhorse Studios, tworząc Kingdom Come Deliverance jeden i dwa,
Jak masz kilka konsol i ci to wadzi gdzieś pod telewizorem, mieć takiego jednego, kurde, w miarę ładnego, schludnego boksa, który to łączy? Spoko.
Dzisiaj nie wymyślą, nie? Warhorse Studios, tworząc Kingdom Come Deliverance jeden i dwa, pokazało, że nie tylko duże studia są w stanie zbudować piękny, żywy, a także bardzo ciekawy świat. Tym samym, że przy tworzeniu tych swoich Kingdomów zawarli oni współpracę z firmą Crytek, która odpowiedzialna jest za silnik CryEngine. Magazyn The Edge ostatnio przeprowadził wywiad z twórcami gry, w którym ci powiedzieli, że właśnie wspomniany silnik musieli bardzo mocno nagiąć, aby zrealizować swoją wizję. Odnieśli się oni do dwa tysiące jedenastego roku, w którym to niewielu wierzyło w to, że R P G podoła swoim ambicjom. Przed stworzeniem Kingdom Come Deliverance rozmawialiśmy z Crytekiem, który z dumą powiedział nam, że na ekranie możemy mieć sześciu lub siedmiu w pełni animowanych N P C-ów opartych na sztucznej inteligencji. I powiedzieliśmy im, okej, chcemy dwustu, a może pięciuset. Wtedy oni tylko się zaśmiali. Brak wiary w Cryteka w swój własny silnik nie spowodował tego, że Warhorse Studios się jakoś, nie wiem, poddali, ale właśnie brnęli do przodu.
Jak patrzę, kurwa, na te ryje w Kingdomie, <laughs> to mi się tak żygać chce.
I tak zmodyfikowali CryEngine, że w Kingdom Come Deliverance byliśmy w stanie uczestniczyć w dużych bitwach z udziałem dziesiątek postaci niezależnych. A jeszcze później, w przypadku Kingdom Come Deliverance dwa, byliśmy w stanie spotkać w Kutna Horze Nawet około trzech tysięcy N P C-ów. W wywiadzie także dowiedzieliśmy się, że CryEngine tak naprawdę nigdy nie był idealnym wyborem dla R P G tej skali. Dlatego też studio obecnie szuka pracowników, którzy są jednak zaznajomieni z Unreal Engine, bo w dwa tysiące jedenastym roku sytuacja wyglądała zupełnie inaczej i wtedy nie można było postawić na bardzo dobrze rozbudowanego Unreal Engine pięć. Wybieraliśmy CryEngine w dwa tysiące jedenastym roku. Pejzaż był zupełnie inny. Fortnite nie był nawet błyskiem w oku Epica, nie znalazł jeszcze tej prasy do drukowania pieniędzy w piwnicy. Tymczasem Crytek otwierał wszędzie studia deweloperskie, a obiektywnie CryEngine w dwa tysiące jedenastym roku był lepszy od Unreala trójki. I w taki oto sposób Kingdom Come Deliverance, czy to jedynka, czy dwójka, oczywiście z Warhorsem na czele, pokazali, że jeśli ktoś naprawdę chce, to potrafi.
Nie no, ogólnie ładnie im to wyszło. Wiadomo, są pewne jakieś tam niedociągnięcia, tak jak te ryje, ale to nie o to tak naprawdę w Kingdomie chodzi. To, co chcieli zrobić, co chcieli przedstawić ludziom, udało się przedstawić na tym silniku.
I w taki oto sposób dostaliśmy dwie naprawdę zajebiste produkcje. Dziękuję za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Serwus.
Serwus.